Siemano widzowie, z tej strony ja, Samuel, a to kolejny odcinek, już trzeci z serii Zwyczajnej Przygody. W dzisiejszym odcinku będziemy rzucać zgniłymi pomidorami w tych oto rześmieszków. O, wiedziałem. <laughs> Jest za to achievement, dlatego chciałem to jak najszybciej zrobić. A teraz zajmiemy się tym, żeby ich stąd pogonić jak najszybciej, bo przecież nie mogą się pamiętać po naszej ziemi. Prześpimy się i od razu ruszamy na przygodę. Nie ma co owijać w bawełnę. W dzisiejszym odcinku też z mojego kącika kulinarnego mamy do zjedzenia ratatouille, pieczony ryż i standardowo jeszcze tego pięknego łososia z poprzednich odcinków. On już jest totalnie nieświeży. Oczywiście na zapitkę będziemy mieć cydr jabłkowy. Pełen wypas. Uważam, że moja postać żywi się prawie tak dobrze jak ja. Trochę jej brakuje jeszcze, ale jesteśmy już blisko, już blisko. Więc tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, ruszamy sobie na podbój tego tutaj Pillager Outpostu, ale spokojnie, zamierzam też później w nocy wyskoczyć dzisiaj do Pal Forest, Pal Garden, gdzie spotkamy się z Cricketem, czyli mobkiem, który został dodany niedawno w Minecrafcie. Dzisiaj mam strasznie głośno za oknem, do tego mój sąsiad jak zwykle musi wiercić. No, kto by się spodziewał, że sąsiad z góry będzie wiercił. <laughs> Norma. I to wiecie, to nie jest tak, że on sobie powierci przez godzinę, dwie. Nie, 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 on będzie przez 6 godzin popierdywał tylko troszkę. Mamy 600 metrów do tego, więc widzimy się za moment. Stała się mała gapa, widzowie. Czemu jestem w kopalni? Dosyć prosta sytuacja. Poszedłem zrobić ten atak na... Wiecie... Na to. Chciałem wam pokazać, że tutaj mamy dżunglę. I weszłem do kopalni, znalazłem 3 diamenty aż i potężną dziurę. I się to nie nagrywało. Rozumiecie? To się nie nagrywało. I też pewnie się zastanawiacie, w jaki sposób tak rozważny i spokojny gracz jak ja dostał się w takie miejsce. Jeszcze do tego sobie tak na spokojnie tutaj włazi, bez zastanowienia. Rzecz jest dosyć prosta. Pierwsze, że ja się lubię naparzać z mobami, ale może nie aż tak. Może nie aż tak. Może nie aż tak.
Muszę się jakoś tutaj dostać, żeby... Dobra, uciekamy z tej dziury. 3 diamenty to i tak dużo. A ja nie mam teraz... Nie ma szans, żebyśmy uciekali. Tak, też prezentowałem Warp Scrolle. Teraz jak wiem, że one istnieją i są turbo tanie w wytworzeniu, to będę z nich bardzo, bardzo korzystał. Szybko sobie przerzucimy tylko rzeczy do naszej skrzynki, tak żeby one były w miarę poukładane. Jak widzicie, no nie zdobyłem tych rzeczy jakieś dużo. Tam można powiedzieć, że trochę na rękę dla was, bo ten atak wcale nie był taki atakujący. Taki ciężki do zrobienia, no bo tam w sumie nic się takiego nie działo. Rzecz jasna, zamierzam w... Mówiłem też, że zamierzam wam pokazać, pójdziemy sobie po... Czy ja się mogę wypowiedzieć w końcu normalnie? Zamierzam udać się jakby znaleźć mapę, bo znalazłem jakby mapę, która w sumie wydaje się całkiem niedaleko, więc pójdziemy sobie ją znaleźć. Ja oczywiście wytnę jakby tą najnudniejszą część tej całej podróży, ale to wiecie. Zobaczycie już, jak będziemy sobie iść. A my mieliśmy w nocy udać się do Pale Garden. Pale Garden to jest miejsce, gdzie respi się mobek, straszny mobek. Oczywiście ja chcę go wam pokazać, bo zabijanie go jest w sumie bezsensowne ze względu na to, że... Właśnie, dobra, tu mam zrobione, że to jest forest, bo tam przy tamtym nie miałem. Chcę wam go tylko pokazać, no bo sytuacja jest taka, że żeby go zabić, to nie jest nic trudnego, bo wystarczy znaleźć jego serce. A też chciałem sobie podnieść te kwiatki tutaj, otwarte. Więc tylko parę, no bo one zasadniczo, powiedzmy, tylko dla kolektywy są dla mnie potrzebne. Niestety znalezienie go może być dosyć trudne, bo nie na każdym drzewie respi się przecież jego serce. Oczywiście będziemy zabijać moby po drodze. Musimy... Nie chciałem ginąć, dlatego też tak uciekłem stamtąd. Ten ma speed boosta, bo mamy 27 level i za niedługo chciałbym poenchantować rzeczy. Mówiłem też w ogóle, że koło tamtej dżungli jest wioska, do której mam waystone'a, więc chciałbym się skupić na tym, żeby tam jak najbardziej pójść pofarmić sobie zwyczajnie tego. Wyfarmić sobie mending może, jak się uda. Jest więcej zwykłych mobów niż tego moba, którego my szukamy. On ma się pojawiać tylko w nocy i ja go szukam, żeby wam pokazać i go nie mogę znaleźć. To jest dosyć interesujące. Jeszcze raz przepraszam, że to się nie nagrało, ale no nie straciliście zbyt dużo. Jakby ten atak by... Jest. Jest, tutaj jest. Jak widzicie, nowy mobek Minecraft.
Możecie mi nie przeszkadzać aktualnie. I patrzcie, teraz jak ja się odwrócę, to on się wtedy przesunie. I znowu. Ja go nie mogę uderzyć, ale jak go uderzę, to mnie prowadzi do jego serca i on będzie mnie bił, jak się odwrócę od niego, więc skupmy się na tym, żeby... I patrzcie, teraz jak ja to rozwalę, może na tej kamerce będzie to lepiej widać, nie będzie. Jak ja to rozwalę, to on ginie. I mniej więcej na tej zasadzie to działa. To nie, jak już mówiłem, to nie jest nic szczególnego. To jest mobek, który został dodany przez Mojang, a nie przez moderów takich porządniejszych. W sensie, to nie jest zły mobek, aczkolwiek no dałoby się lepiej. No, dropnęła nam głowa szkieleta. Spoko, będziemy mogli sobie jak najbardziej co nieco tam nią udekorować. Jak przychodzi jakaś bitewny moment, to ja naprawdę nie jestem w stanie się na niczym skupić. Czemu nie użyłem scrolla? Bo ze względu na to, że pójdziemy sobie tą mapę ogarnąć. Teraz mogę użyć i to jest tak, że ona jest gdzieś w tą stronę. Tutaj. Skąd to wiem? Bo tu jest nord, to tu jest, wiecie, północ, południe, wschód, zachód, nie? Tu mamy kolejną wioskę swoją drogą. No ale musimy się udać na południe, więc wyznaczmy sobie tak plus minus na południe gdzieś tutaj. Się tam udamy, tylko odłożymy sobie rzeczy. Odcinek oczywiście połowę drogi pewnie wam wytnę, żeby zmieścić się w 20 minutach, żeby was nie zanudzać. Aczkolwiek to jeszcze zobaczymy w praniu. Postawiłem sobie wyższy... O, właśnie, postawiłem koło tego, koło czaszki szkieleta. Jak najbardziej. Teraz tak, tu mam tego typu rzeczy. Zapomniałem też, że jak wykopię siekierą drewno, no to mi wyskakuje wszystko. Nie wiem, co z tego da się zrobić. Rzecz jasna obstawiam, że mi się pokażą tutaj jakieś... O, coś takiego. W sumie to tyle. Jak już mówiłem, te bond scrolle bardzo łatwo się robi. Ja też... A to co to jest?
O! Całkiem interesujące. Ale chciałbym zrobić burgera. Tylko że w wersji... Może tak, w tej wersji. Loaded hamburger. Dlatego zabijaliśmy... W sumie jak już tu jesteśmy, no to czemu by tego nie zrobić od razu? W sensie, co nam szkodzi, jak zrobimy sobie od razu burgera. Mały kącik kulinarny, widzowie, jak najbardziej. Włożymy sobie nożyk teraz. I w momencie, kiedy będzie to się robić, to ja będę sobie kompletował rzeczy. I to tam, z tego co pamiętam, było to, było to, było to. I co tam jeszcze? Jajko. Dobra, czyli reszta będzie tutaj. Zróbmy sobie z dwa burgery chociaż. Czego mi brakuje? Chleba. Chleba mi brakuje. Gdzie ja dałem cały chleb? Miałem przecież tyle tego chleba. A, dałem go tutaj. Do jedzenia, dobra. W sumie miałoby to sens. I mamy 4 loaded hamburgery. Nie wiem, czemu mnie to cieszy. To jest po prostu hamburger w grze Minecraft, aczkolwiek czuję się, jakbym zrobił jakiś większy postęp w grze po prostu. Rzecz jasna, jak widzicie, mamy tego jedzenia coraz więcej, co mnie po części cieszy, bo będziemy mogli niedługo korzystać z o wiele większej gamy pożywienia. Przez co no, nasz kącik kulinarny będzie mógł się jak najbardziej rozwijać. Czy ja mam coś jeszcze niepotrzebnego tutaj? Mam to, więc rzucimy sobie to tutaj. Okej, i to chyba wszystko. Raczej nie będziemy się bić, więc cydr mogę sobie odłożyć. No i wyruszamy w przygodę. I rzecz jasna, jak już mówiłem, obstałem, że dużą część wam wytnę, jeśli to będzie daleko, bo jeśli to nie będzie daleko, no to jak najbardziej będzie taki mały, podszalony odcinek pełen latania tam i ówdzie. Jak widzicie, dalej nie ruszyłem deforyzacji, bo w wolnym czasie między odcinkami zamiast tutaj siedzieć i robić, no to grałem sobie na swoich modpackach. Jakby... Crate. <laughs> Jak to się, kochani, wymawiało? Create. Mod opierający się na mechanizmach jest tak wciągający. Niestety nie mogłem go wrzucić tutaj do paczki, bo on nie jest jeszcze dostępny na wersję 1.21.8, więc będę czekał. Aczkolwiek szukam też, w sensie staram się zrobić taką paczkę modów, którą będę mógł wykorzystać ewentualnie później do zagrania jakby na niej. Tylko kurde, padliśmy. Jesteśmy już na dobrej wysokości plus minus. To jest teraz tak, jeśli to jest w tą stronę, to powinniśmy iść chyba w tą stronę teraz. I powinniśmy w którymś momencie natrafić na... O, zaczyna się rysować. Więc jak widać, no nie zajmie nam to długo dojście do tego punktu, co mnie trochę cieszy. I też pokażę wam prosty sposób, jak szybko wykopać ten skarb, bo na przykład ja miałem duży problem, bo stawałem na tym X-ie, kopałem, rozkopywałem naprawdę dużą część świata i nie mogłem tego kompletnie znaleźć. A się okazało, że wystarczy wymierzyć w jeden specyficzny sposób, który zaraz wam pokażę i będziemy mieć... I znajdujecie to tak naprawdę w moment. A jeśli dotrwaliście do tego momentu w filmiku i wam się podobał, to możecie zasubskrybować, zostawić łapkę w górę i zostawić też komentarz, jakbyście nie wiedzieli. Ewentualnie możecie zostawić łapkę w górę po to, żeby zostawić kciuka w górę. Nie? No, to oglądałem poprzedni odcinek dzisiaj z Alex, bo Alex lubi sobie po wrzuceniu obejrzeć ze mną odcinek i powiedzieć mi, co mam do poprawy jeszcze. Musicie wycelować tak, żeby gdzieś tyle wystawało, to powinno być gdzieś tutaj. O, i widzicie? Ustawiłem jakby się w specyficzny sposób i mamy to ze startu. Więc jak najbardziej, jak najbardziej git. Żeby nie było, że ten odcinek może wyjść krótszy niż by się zdawało, bo to powiedzmy ten wstępniak trwał jakieś 2 minuty, więc to mielibyście 14, 15 minut odcinka. To możemy w tym teraz spróbuję dostać się do tej wioski. Czy to nie ta wioska była, czekajcie. Nie, do tej wioski, tak. W tej już byłem. Staniemy się do tej wioski, jest to też niedaleko. I ja oczywiście między odcinkami, tak jak mówiłem, zamierzam skupić się na zdobyciu mendingu oraz 30 poziomu, żebyśmy zenchantowali możliwie jak najszybciej kilof na fortunę, bo to na pewno jest bardzo przydatne w zdobywaniu diamentów. I oczywiście do Netheru pójdę, jak będę w 100% pewny, że chcę tam <laughs> iść, bo trochę jednak nie chcę, żeby to wyglądało tak jak zwykle, że ja tam chodzę i po chwili ginę. Więc wiecie. Chcę się też w sumie zmęczyć, żebyśmy zobaczyli, jak dobrze idzie ten, jak dobrze radzi sobie z jedzeniem hamburger, dlatego ja przez dłuższy moment nie będę jadł, żeby zobaczyć, jak on dużo napełnia. Może jeśli nie zapomnę, bo znowu zapomniałem też dodać moda, o którym mówiłem, czyli na lepszą pierwszą osobę oraz chciałem też zobaczyć, czy jest Apple Skin na tą wersję. Apple Skin to jest mod, który działa na tej zasadzie, że pokazuje wam, na ile wam będzie dane jedzonko uzupełniać jakby tiki healu. Nie wiem, jakby wam to wytłumaczyć. To jest na tej zasadzie, że wy macie jakby... Jak jecie, to napełnia wam się ten hotbar z jedzeniem, ale ten hotbar ma ukryty hotbar jeszcze dodatkowo, czyli jakby on nachodzi na ten hotbar. Jeśli go wypełnicie w całości, no to się wyhealujecie w całości, a jeśli będziecie mieć powiedzmy 4 tylko z tego dodatkowego hotbaru, no to wyhealujecie się na 8 tików. Bo to mniej więcej pełne 4 jedzonka to jest 8 tików healu, czyli 8 pół serduszek. Tam też widać z daleka, nie zrobiłem niestety lunety, ale tam daleko widać sakurę, w sensie, wiecie, wiśnie. Będę szukał jakiejś inspiracji, jakiej wykorzystać w budowli, bo musimy mieć jakąś budowlę związaną też z Alex, bo ta seria już dawno nie jest nagrywana przeze mnie, nie jest prowadzona tylko przeze mnie. Alex mi na tyle prowadza, że pomaga w tym wszystkim, że chciałbym jakkolwiek jej się wdzięczyć, chociażby takim głupim zbudowaniem jej czegoś w Minecrafcie. Mam nadzieję, że doceni to jakkolwiek. Te świnki sobie zostawimy tutaj na razie. To nie jest daleko naszej bazy, więc może uda nam się jak najbardziej z nich skorzystać. W sensie, że będziemy mogli jeszcze sprowadzić, bo jednak w tym momencie nawet świnie stają się w miarę użyteczne w Minecrafcie. Jest tu coś ciekawego oprócz łóżka? Nie. Mamy też Waystone i ten Waystone w sumie tutaj zostawimy, bo ta wioska wydaje się o wiele przyjemniejsza pod względem szukania sobie mendingu. No bo jakby to powiedzieć, więcej drewna jest wokół. A do tego jest ona trudniejsza w najazdach przez zombiaki, więc jak najbardziej mi pasuje. Sąsiad zaczyna wiercić znowu i znowu to będzie pyrkał przez godzinkę. Jak widzicie, te budowy, te wioski są ulepszone za pomocą moda. Wyglądają lepiej, ale nie dają o wiele więcej, bo są mody, które na przykład moim zdaniem nie są zbyt odpowiednie, jak chcecie grać. W sensie używać, żeby ich używać do grania. Ze względu na to, że są mody, które dodają tak OP wioski po prostu, że no, na przykład mi się odechciało grać, jak wchodziłem do wioski i wychodziłem z diamentowym setem. No bo to jednak, mimo że ja nie lubię trudnych rozgrywek, bo się szybko irytuję na to, to nawet jak dla mnie było za łatwe. Aktualnie mam na tak idealnie zbilansowaną tą rozgrywkę. No i dobra, mamy 3 głodki. Ile nam to uzupełni? Prawie cały głód. To jest całkiem nieźle w sumie.
To jest naprawdę dobre jedzenie. Zjedzmy sobie ratatuja może. I ratatouille daje nam... To jest chyba na jedzenie. Nie wiem, przetłumaczę to może między odcinkami. Dobra, i wracamy do domu, ze względu na to, że odcinek raczej już szykuje się ku końcowi, a ja na szybko pokażę wam zmiany takie w domku, które nastały. Na pewno tutaj powstała taka bardziej rozgarnięta farma ryżu, bo jest ona na Rich Soilu. Tutaj hoduję sobie buraczki, sałatę, pomidory i cebulę. Tutaj jak zwykle dalej jajeczka tutaj nam się produkują. Chciałbym w przyszłości postaram się zrobić automatyczną farmę tego wszystkiego. W sensie, wiecie, kurczaków, żeby działało to na tej zasadzie, że nie będę tam miał tej automatycznej przepalarki, tylko że one będą się respić w dużych ilościach, a ja będę przychodził później je, wiecie, ciachał. Sąsiad wierci. Tutaj mamy enchanting. Wiem, że to nie wygląda najlepiej. Tutaj mamy autoprzepalarkę. Tu przepala nam się glina oczywiście, bo jak mówiłem, będę jej trochę potrzebował. Tutaj chyba nic się zbytnio nie zmieniło. Jak widzicie. Mamy smithing table, dwa grindstone'y. Tutaj też jakoś się nie pozmieniało szczególnie. Tutaj nam kompostu trochę przybyło ewentualnie. Tutaj też się nic nie zmieniło, tu też się nic nie zmieniło, tu też się nic nie zmieniło. Tu też się nic nie zmieniło. Tutaj doszły nam 3 diamenty, ale to wiecie dlaczego. Więc powoli do przodu. Nie rozwijam się też między odcinkami za prężnie, żebyście nie omijali podstawowych punktów rozwoju. Aczkolwiek staram się robić na tyle dużo ciekawych rzeczy, żebyście nie przychodzili, nie oglądali, jak ja próbuję po prostu zrobić najprostsze rzeczy. Straszne masło maślane z tego wyszło, jakby no, dobra, never mind. No ale w tym odcinku to już by było na tyle. Mimo że mówiłem, że zrobimy ten Pillager Outpost, który jest tam, nie nagrało mi się to, bo nie kliknąłem nagrania, to jest moja wina. Więc jak zwykle, czekajcie, w ten sposób. Jak zwykle, nie, no, czekajcie, bo to nie może tak być, ja nie mogę mieć tarczy ze sobą. Dobra, tu jest jakaś skrzynka, to ja sobie to posprzątam spokojnie. Nie musicie się martwić. Teraz wam pokażę, bo ja mam tutaj takie magiczne ustawienia. To od razu wam zdradzę. Polecam bardzo serdecznie dla wszystkich, którzy lubią sobie robić jakieś takie bardziej cinematyczne screeny swojej postaci. Mega super emojik, więc pożegnamy. Dzisiaj żegnam was kankanem. <laughs> Widzowie, naprawdę ta seria sprawia mi tyle radości. <laughs> To jest tak głupia czasami. Jeśli wam się podobało, to wiecie, co macie robić. Wpadajcie do opisu, tam macie social media, mój Instagram i Instagram Alex i TikTok Alex. Alex wrzuca przepisy. Bardzo, bardzo dobre. Widziałem szarlotkę, widziałem też bułeczki czosnkowo-serowe, więc zapraszam. Ale to ode mnie na tyle. Dzięki, że byliście, na razie i cześć.